Tak właśnie to brzmi. <laughs> I pięć dych poszło się bać. Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować G-klasę, ale nie zwykłą G-klasę, bo jest to, nawet nie jest to zwykłe G sześćdziesiąt trzy A M G, jest to Brabus B sześćdziesiąt trzy kreska sześćset dwadzieścia. Tak się ten samochód nazywa. Tak jak widać, jest to G-klasa Brabus i nie jest to pakiet Brabusa, jakiś przebieraniec, jakich jest wiele na rynku i na ulicach. To jest prawdziwy Brabus od nowości. Samochód wyszedł z fabryki Mercedesa jako G sześćdziesiąt trzy A M G pod koniec dwa tysiące dwunastego roku. Następnie pojechał do Bottrop, do siedziby Brabusa i tam został kompleksowo przerobiony właśnie na B sześćdziesiąt trzy sześćset dwadzieścia, czyli jest pełnokrwistym Brabusem i oprócz wyglądu zmienionego, o którym zaraz opowiem, mamy też ingerencję w silnik i zwiększoną moc. Standardowe G sześćdziesiąt trzy z tamtych lat produkcji miało pięćset czterdzieści cztery konie i siedemset sześćdziesiąt chyba newtonometrów momentu, albo siedemset dwadzieścia. Natomiast tutaj mamy sześćset dwadzieścia koni i osiemset dwadzieścia newtonometrów. Przyspieszenie takiego ciężkiego kiosku na kółkach też się polepszyło, bo chyba pięć cztery miało seryjne G sześćdziesiąt trzy, a pięć jeden ma teraz ten Brabus, co jak na tamte lata, bo to już jest prawie dziesięć lat temu, i tak ciężki, duży samochód robi wrażenie nawet w obecnych czasach. I co więcej, no samochód jako rocznikowo jest jako dwa tysiące trzynaście, bo wtedy został wypuszczony z fabryki w Bottrop Brabusa. Tak jak widać, nie ma w ogóle żadnej gwiazdy, wszędzie jest ten kultowy znaczek B. Jak wiadomo, Brabus jest takim nadwornym tunerem Mercedesa. Jeszcze Wam powiem ciekawostkę, bo ten samochód oczywiście kupiliśmy w Japonii, natomiast nie w U S S Tokio, ani nie w okolicach Tokio, <laughs> tylko na totalnie drugim końcu Japonii. Niezbyt często robimy tam zakupy, natomiast taka sztuka zdarza się raz na kilka lat w ogóle, bo jest ich bardzo mało na rynku. Bardzo, bardzo mało. tysiąc dwieście kilometrów ponad od naszej siedziby w Japonii, bo kupiliśmy go w U S S Kyushu, czyli to jest ta południowa wyspa w Japonii. Tam jest taki niewielki dom aukcyjny w prefekturze Fukuoka i właśnie patrzę, że mamy tysiąc dwieście kilometrów. To auto musiało pokonać lawetą japońską, żeby przyjechało do nas, do siedziby w Japonii, do naszego oddziału, do Łukasza. No i tam dopiero je przygotowaliśmy do eksportu i przypłynęło do nas w ubiegłym roku. Samochód ma trzydzieści cztery tysiące kilometrów od nowości, więc to też jest niezłym wynikiem, uważam. Teraz opowiem coś może o właśnie samym Brabusie, czym to się różni. Mamy tutaj taki element z prawdziwego karbonu na pokrywie silnika. No oczywiście grill ze znaczkiem Brabus. Zderzak jest taki niby jak w sześć trzy A M G, ale nie do końca, bo mamy jeszcze te dokładki.
Tak bardzo często kopiowane przez jakichś tam chińskich tunerów. Mamy też ten znaczek B, gdzie w takich jakichś tam laminatowych, y, słabych dokładkach jest albo tu dziura, albo jakie, jakaś naklejka. Natomiast ten znaczek w prawdziwym Brabusie, właśnie to można też odróżnić, jest podświetlany. Mamy bardzo duże koła, dwudziestotrzycalowe, kute monobloki, twarda pancerna felga. Oczywiście mamy tutaj Brabus, mamy tu gdzieś Geschmiedet, czyli właśnie forged <laughs> po angielsku, kute. Bardzo twarda felga, dwadzieścia trzy cale, no nie jest to mało, ale w takim nadwoziu jak gelenda nie robi to jakiegoś super wrażenia. Jest odpowiednim rozmiarem, no i rozmiar opony też chyba robi wrażenie, bo jest trzysta pięć trzydzieści pięć na dwadzieścia trzy. <laughs> Więc kawał gumy. No i tak, jak już tutaj jestem, to po kolei jedziemy, bo <laughs> jest tu co pokazywać. Poszerzenia, body kit, też inne niż w A M G. To jest element od Brabusa, tu z takim fejkowym wlotem, wylotem powietrza, nie wiadomo po co, no ale jest. Yy, idziemy dalej. Poszerzenia na drzwiach. To jest hit, to tylko właśnie w Brabusie. Tu mamy takie dokładki, tak jak widzicie. No przy okazji jeszcze ten dźwięk jest hipnotyzujący. Idziemy, idziemy, tu się robi coraz szerzej. Mamy oczywiście tutaj dokładkę tego przedniego tak zwanego kaczora, jak to mówią yy, miłośnicy G-klas. I zaraz wam odpalę <laughs> oświetlenie, bo to wszystko jest podświetlane. Trochę kiczowato, ale taki jest styl Brabusa. Idziemy dalej. Yy, są jeszcze te owiewki oryginalne, mercedesowskie. To jest taki tuning lubiany przez Japończyków. Z premedytacją i specjalnie tego nie demontowaliśmy. Wiadomo, że to wygląda dyskusyjnie, kwestia gustu, ale stwierdziliśmy, że decyzję o demontażu tego podejmie ten, kto płaci, czyli przyszły klient. Brabus też zmodyfikował układ wydechowy, jest brabusowy. Nie jest jakiś nachalnie głośny. Cicho, wąski, bo tu nagranie jest. <laughs> Jest odpowiedni do tej mocy i do bandyckiej G-klasy. Dobra, to jak tu już jestem, to go odpalimy. No i najpiękniejsze jest to, że w mom- jak auto odpala, to się tak fajnie przechyla na bok na chwilę i to jest najpiękniejsze w G-klasach. Auto jest lekko rozgrzane, więc możemy posłuchać, chociaż tak jak mówię, na takim biegu jałowym <laughs> czuć to bujanie się najbardziej.
Te swoje walory ten układ wydechowy pokazuje głównie pod obciążeniem, jak się jedzie. Jest, jest naprawdę fajnie. Rezerwa paliwa to jest komunikat, który najczęściej można tutaj obserwować. Zrobiłem trzy przegazówki i już. Posłuchaliśmy, idziemy dalej, bo teraz nam się wszystko świeci. I teraz wam pokażę, zanim zgaśnie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu mamy cztery punkty świetlne, które świecą w dół. To też jest podświetlane, ale chyba muszę włączyć zapłon i oświetlenie główne, żeby to świeciło. Czy mi się zdaje? O, tak, świeci to. Tu też mamy to podświetlane, <laughs> więc jest taka troszeczkę choinka. Kwestia dyskusyjna, ale no prawdziwy Brabus właśnie charakteryzuje się tymi elementami. No i tak jak widzicie, teraz jest pełne oświetlenie, czyli światła mijania. Tu są jako światła do jazdy dziennej, czy tam takie pozycyjne w tym momencie, bo do jazdy dziennej się bardziej rozświetlają, jak to zgasimy. No i mamy jeszcze też takie lekko przytłumione, te dodatkowe brabusowe. No oczywiście V osiem Biturbo, powered by Brabus, bo tutaj jest na bazie G sześć trzy, natomiast jest to silnik pięć i pół litra V osiem Biturbo, bo tylko taki był w G sześć trzy montowany. No i tak jak mówiłem, moc jest podniesiona do tych sześciuset dwudziestu koni przez Brabusa tylko poprzez ingerencję w sterownik silnika, czyli tak zwany, można powiedzieć, Stage one od Brabusa. O, i tak to wygląda. Jest też zmieniona oczywiście obudowa. Jest też podpis osoby odpowiedzialnej za to wszystko, jeśli chodzi o silnik. No i samo to, i samo to, takie ładne czerwone plasticzki też robi wrażenie. Ja się tym jaram strasznie. Nawet muszę trochę podskoczyć, żeby dosięgnąć. No i uwaga, tak właśnie to brzmi. <laughs> Co więcej, no z zewnątrz mamy jeszcze ten spoiler, który też sporo właścicieli lubi sobie zamontować i zrobić fake Brabusa. W prawdziwym Brabusie właśnie <laughs> mamy też ten spoiler. Tylny zderzak też jest inny, zupełnie inny niż w klasycznym G. Ma taki jakby ala dyfuzor. Tu chyba nawet jeszcze jest tak. Jeszcze jest oryginalny dywanik Brabusa. Oczywiście wszystkie listwy progowe w drzwiach i w bagażniku ze stali takiej nierdzewnej podświetlane na niebiesko logo Brabusa. No na pewno na, na każdym, z każdej strony nie daje o sobie zapomnieć ten samochód, że jest Brabusem. Tu jest już element tej tapicerki też zmienionej. Zaraz przejdziemy do wnętrza.
Wszędzie, wszędzie Brabus, Brabus. I tak jak widzicie, nie ma nigdzie znaczka Mercedesa. Brabus B sześćdziesiąt trzy. Przydymione tylne lampy. Z zewnątrz chyba tyle różnic. I tak jak widać, we wnętrzu mamy też zupełnie zmienioną tapicerkę przez Brabusa. Jest specjalna skóra, która się nazywa Brabus Fine Leather. Fotele też pompowane dodatkowo. O, słychać, jak się rozszerzają boczki, nawet widać to. Tapicerka właśnie specjalnie przeszyta, też w te rąby, sufit z alkantary. Wszystko najwyższej jakości. Kierownica też jest zmieniona, jeśli chodzi o obszycie. Ta skóra z tymi elementami czerwonymi, logo Brabusa, duże łopatki. Kierownica nawet jest podgrzewana. Bardzo bogata wersja. Dywaniki, no dobra, już o takich pierdołach nie mówię. Nakładki na pedały, naprawdę wszystko tu jest Brabusa i tak to wyszło właśnie z fabryki. Co więcej, tutaj deska, tak jak to w tamtych rocznikach G sześćdziesiąt trzy. Oczywiście tutaj na obrotomierzu też jest logo Brabus. A jeszcze sobie włączymy zapłon. O, wita nas ładnie, co prawda logo A M G zamiast Brabusa. No ale dalej jest to prawdziwa G-klasa, czyli trzy niezależne blokady mechanizmów różnicowych, mamy reduktor. Co jest ważne i ciekawe, to właśnie ten przycisk Brabus Suspension, bo Brabus też zaingerował tutaj w zawieszenie. I po wciśnięciu tego przycisku naprawdę zmienia się charakterystyka i to tym autem fajnie można pojeździć. Nie buja się aż tak bardzo jak seryjne G sześćdziesiąt trzy. Wiadomo, że ten samochód no nie jest mistrzem, jeśli chodzi o <laughs> prowadzenie się, bo jest to po prostu terenówka, sporo za mocna moim zdaniem do tego układu kierowniczego, aczkolwiek da się fajnie też szybko pojeździć. Samochód jest bardzo wyjątkowy z tego względu, że jest ich mało. Prawdziwych Brabusów jest bardzo mało na rynku i ciężko znaleźć taki do kupienia. Tym bardziej z takim przebiegiem, z taką historią bezwypadkową i tak dalej, więc jest też fajną inwestycją. Tej generacji G-klasy nie ma już w produkcji, więc taki Brabus, jedna z topowych wersji W cztery sześć trzy najmocniejszych. Wiadomo, że były jeszcze kolejne stage, były też siedmiuset konne, ale no takie coś na pewno rokuje na przyszłość i jak już tylko same małolitrażowe, bądź elektryczne, bądź hybrydowe auto będą jeździły po naszych drogach, to fajnie będzie coś takiego za kilka lat zobaczyć, a szczególnie usłyszeć. Spalanie jest takie, że ile byśmy nie wlali, to wszystko przepali to w bardzo krótkim czasie. Na pewno wysoka dwójka, jak nie trójka z przodu, krótko mówiąc, więc na to trzeba być przygotowanym. No ale coś za coś. Jak chcemy mieć pięć sekund do setki w takim wielkim i ciężkim aucie o aerodynamice właśnie kiosku ruchu, no to trzeba się liczyć ze spalaniem. Nawet jest podgrzewana przednia szyba, co łatwo widać po tych zatopionych drucikach. Wyjdziemy jeszcze na zewnątrz, bo jeszcze raz sobie chcę trzasnąć tymi drzwiami.
Za to się właśnie kocha te G-klasy. Fajnie wygląda, fajnie albo nawet trochę śmiesznie. Mamy tu bardzo duży hamulec od A M G, bo tarcza jest potężna, ale przy dwudziestotrzycalowej feldze wcale nie wygląda to okazale. I ten układ hamulcowy, mimo że tu mamy sześciotłoczkowy zacisk, przy takim rozmiarze koła wygląda na śmiesznie mały, a jeszcze śmiesznie jest na tylnej osi, bo to wygląda w ogóle jak z jakiejś zabawki. <laughs> No ale to właśnie rozmiar kół robi tutaj ten efekt. Samochód, którym nie do końca powinno się wjeżdżać w teren, chociaż ma wysoki prześwit, ma napęd na cztery koła. Wiadomo, że przy tej oponie bardziej się tym jeździ po drodze, no i takie też jest jego przeznaczenie. I tak zazwyczaj kończą takie G-klasy od Brabusa, bądź jakieś usportowione. G-klasa z założenia miała być Geländewagen, samochodem terenowym, który wjedzie wszędzie. Natomiast większość użytkowników, szczególnie tak drogich wersji, jeździ nimi po prostu dla szpanu po mieście. <laughs> Dzięki za uwagę, do zobaczenia w następnym odcinku.